Cześć, witajcie, Janek Blinstop z tej strony, komórkomania kropka p l. Przed kilkoma dniami dotarł do mnie tablet firmy iRiver, dość ciekawe, jak sądzę, urządzenie o dobrym stosunku jakości do ceny, czyli iRiver Wow Tab siedem. Firma iRiver może być niektórym z Was znana z produkcji całkiem niezłych odtwarzaczy M P trzy przenośnych. Swojego czasu no, był to sprzęt drogi, wysokiej jakości, dobrze grający. Teraz rynek odtwarzaczy zaczął się gwałtownie kurczyć, no i iRiver zaczął produkować czytniki e-booków, no i między innymi ten tablet, który, jeśli się nie mylę, jest pierwszym tego typu urządzeniem właśnie z logo iRivera. Tablet ciekawy, ponieważ kosztuje niecałe dziewięćset złotych, a ma w środku Tegrę trzy, ma wyświetlacz typu I P S, ma jeden gigabajt pamięci RAM i baterię o pojemności cztery tysiące miliamperogodzin. Specyfikacja więc e, przypomina bardzo Nexusa siedem, z tą różnicą, że nie ma największej wady Nexusa, e, czyli został wyposażony w slot na kartę pamięci. Znajduje się w tym miejscu. E, dzięki czemu szesnaście gigabajtów wbudowanej w pamięci można rozszerzyć e, o dodatkowe, wykorzystując właśnie karty. E, tablet jest wykonany z czarnego metalu, dość sztywnego, on się nie ugina i wygląda naprawdę solidnie. Jedyny plastikowy element znajduje się tutaj u góry, pod, pod tym paskiem znajdują się anteny, a na nim znajdują się przyciski do sterowania głośnością oraz włącznik. Z boku urządzenia mamy wyjś-, wyjście jack, mamy gniazdo ładujące U S B oraz mamy właśnie wspomniany wcześniej slot na kartę pamięci. Tablet za te pieniądze właśnie będzie konkurować z Nexusem i będzie też konkurować z marketowymi urządzeniami, od których moim zdaniem jest, no chociażby ze względu na obecność Tegry, zdecydowanie lepszy. A iRiver nie kombinował bardzo przy interfejsie, mamy tutaj właściwie czystego Androida, tyle tylko, że nieco zmieniono orientację belki z, ze skrótami do aplikacji. Znajduje się, znajduje się ona, jest ona umieszczona w pionie. Poza tym wszystko dokładnie jak w Androidzie. Żadnych dodatków, żadnych specjalnych aplikacji, czysty system, który można ustawić pod siebie. Tutaj producent niczego nie narzuca. Drobne zmiany kosmetyczne w wyglądzie interfejsu, troszeczkę inaczej wygląda belka, ale to są wszystko tak naprawdę mało istotne zmiany. Tablet moim zdaniem zapowiada się ciekawie, jeżeli w trakcie testów nie wynikną jakieś większe problemy, to może być to całkiem kusząca propozycja dla ludzi, którzy poszukują relatywnie taniego sprzętu z Androidem, a który równocześnie miałby oferować zupełnie przyzwoitą wydajność. Tegra nadal jest układem, który radzi sobie z grami, radzi sobie z aplikacjami z marketu, więc niewątpliwie za tą kasę jest to sprzęt, mam nadzieję, że tak się okaże, godny uwagi.